Hej, ja nazywam się Sara, a Wy właśnie trafiliście na mój kanał Magneti. W dzisiejszym filmie zrobimy sobie Harry Potter, tag? Mam nadzieję, że Wam się ten film spodoba i że podoba Wam się klimat, który starałam się uzyskać, ponieważ specjalnie czekam, aż zrobi się ciemno, żeby to nagrać. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No to co? Zaczynamy. Przed nami osiemnaście pytań. Jeżeli chcecie, możecie odpowiadać razem ze mną w komentarzach. Serdecznie do tego zapraszam. No to zaczynamy. Jaka jest Twoja ulubiona książka z serii Harry Potter? Moją ulubioną książką z serii Harry Potter jest zdecydowanie Więzień Azkabanu, ponieważ bardzo uwielbiam <laughs> tą część i zawsze, kiedy ją czytam, po prostu na niej płaczę. Ja tak już po prostu mam, rozczula mnie postać Syriusza. Jaki jest Twój ulubiony film z serii Harry Potter? Moim ulubionym filmem z serii Harry Potter jest zdecydowanie Czara Ognia, ponieważ uwielbiam turniej trójmagiczny. Strasznie podobają mi się wszystkie konkurencje, to jak każdy czarodziej musi się ze sobą zmierzyć i sama chętnie wzięłabym udział w takim konkursie. Którą postać lubisz najbardziej? Moją ulubioną postacią zdecydowanie jest Dumbledore, ponieważ uwielbiam słuchać tego, co mówi, uwielbiam wszystkie cytaty związane z Dumbledorem. Uważam, że jest to dość wartościowa postać i było mi bardzo przykro, kiedy zginął w szóstej części, no ale niestety. Której postaci nie lubisz najbardziej? Najbardziej nie lubię i chyba to nikogo nie zdziwi, Dolores Umbridge. Myślę, że jest to zdecydowanie postać, która przebiła nawet Voldemorta. Do którego domu w Hogwarcie najprawdopodobniej byś należała? No i chyba jest to już oczywiste. Na to, na to. Moim domem jest Gryffindor według strony Pottermore i ja też się czuję gryfonką, także Gryffindor. <laughs> Jakie zwierzę zabrałabyś ze sobą do Hogwartu? Przypuszczam, że byłaby to sowa, chociaż ze względu na to, że mam masę papug w domu, to bym kombinowała, jak zabrać papugę. Na którą lekcję w Hogwarcie chodziłabyś najchętniej? Zastanawiam się pomiędzy eliksirami i opieką nad magicznymi stworzeniami, ale chyba wybiorę opiekę nad magicznymi stworzeniami, ponieważ uwielbiam, uwielbiam wszystkie magiczne stworzenia stworzone w świecie Harry'ego Pottera. Uwielbiam, uwielbiam tą nową serię Fantastyczne Zwierzęta i jak je znaleźć, bardzo się cieszę i jestem mega podekscytowana, kiedy mogę się dowiedzieć coś więcej o jakimś nowym stworzeniu. <laughs> Którego zaklęcia chciałabyś się nauczyć najpierw? Myślę, że Może jest to oklepane, ale chciałabym się nauczyć zaklęcia Patronusa, ponieważ mega, mega, mega mi się to podoba. Jest to chyba jedno z najpiękniejszych zaklęć, jakiego można doświadczyć. Czy chciałabyś grać w Quidditcha? Jeśli tak, na jakiej pozycji? Chciałabym grać w Quidditcha i pewnie wybrałabym tą samą pozycję co Harry Potter, czyli szukający, ponieważ ja lubię szybkość, lubię adrenalinę i zdecydowanie podobałoby mi się latanie za złotym zniczem. Który sklep na Pokątnej odwiedziłabyś jako pierwszy? Jako pierwszy zdecydowanie odwiedziłabym sklep Ollivandera, ponieważ uwielbiam różdżki i nie mogłabym się doczekać, jaką dostanę. Jakie miejsce w Hogsmeade odwiedziłabyś najpierw? <laughs> Pewno nikogo to nie zdziwi, ale byłby to dziurawy kocioł, ponieważ marzę o tym, żeby spróbować kremowego piwa. Z kim chciałabyś pójść na bal bożonarodzeniowy? Poszłabym z Syriuszem. Czy chciałabyś wziąć udział w turnieju trójmagicznym? Jak już wcześniej wspominałam, chciałabym wziąć udział w turnieju trójmagicznym. Którą insygnię śmierci wolałabyś mieć? I to jest dość ciężki wybór. Na pewno nie chciałabym kamienia wskrzeszenia, ponieważ, no umówmy się szczerze, to nie daje żadnej radości. Nie chciałabym patrzeć na moich zmarłych bliskich i nie móc ich dotknąć, przytulić. Wybrałabym albo czarną różdżkę, albo pelerynę niewidkę, ale chyba bardziej skusiłabym się na pelerynę niewidkę, ponieważ uważam to za dość zabawne, że mogłabym jednocześnie być w jakimś miejscu i w tym samym czasie być niewidzialna, <laughs> więc pewnie mogłabym narobić dużo zamieszania, trochę popodglądać co niektórych i kraść się do pomieszczeń, do których nie można wchodzić. Jeśli miałabyś wskrzesić jednego bohatera, kto by to był? I zdecydowanie byłby to Syriusz, ponieważ bardzo, <laughs> bardzo ciężko przeżyłam jego śmierć i zawsze płaczę na tym i uważam, że zasługiwał na dużo więcej. Jeśli mogłabyś coś zmienić w serii, to co by to było? Więc jak wspomniałam w poprzednim pytaniu, wskrzesiłabym Syriusza, a najchętniej w ogóle go nie zabijała, <laughs> ponieważ on dużo, naprawdę dużo przeszedł w swoim życiu i uważam, że należało mu się choć trochę szczęścia. Jaki jest Twój ulubiony cytat? Więc mam dwa swoje ulubione cytaty i nie umiem się <laughs> między nimi zdecydować, więc podam Wam dwa. Pierwszy. Uśmiech losu można zobaczyć nawet w tych najciemniejszych chwilach, jeśli tylko pamięta się, żeby zapalić światło. I drugi cytat.
Świat wcale nie dzieli się na dobrych ludzi i śmierciożerców, bo wszyscy mamy w sobie tyle samo dobra co zła. Tylko od nas zależy, jaką drogą pójdziemy. I przechodzimy do ostatniego pytania. Czy podobało Ci się zakończenie? Jeśli nie, to co byś zmieniła? Otóż <laughs> zakończenie mi się bardzo podobało. Kocham całą serię i niczego kompletnie bym w niej nie zmieniła. Może oprócz tej śmierci Syriusza, ale poza tym nie. Kompletnie niczego bym nie chciała tam zmieniać, ponieważ ta seria jest doskonała taka, jaka jest. Więc to by było już wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten tag i serdecznie bardzo zapraszam do odpowiadania w komentarzach, ponieważ chętnie przeczytam Wasze odpowiedzi. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Życzę Wam miłej nocy, miłego dnia, w zależności od tego, kiedy to oglądacie, i do zobaczenia. Hej!